Działanie na YouTubie było też całym moim życiem. Miałem tylko takie dwie swoje pasje, czyli właśnie YouTube i, i piłka nożna. Dlatego też chciałem wam takie dwa komunikaty przekazać. Chciałem wam podziękować i też poprosić o coś, do czego przejdę zaraz, ale przede wszystkim chciałem wam podziękować za to, że ze mną byliście, za to, że ze mną jesteście i że mnie wspieracie, bo to naprawdę potrafi poprawić gdzieś tam też na duchu i pomóc po prostu. Ale mam drugi temat, chciałbym was o coś poprosić. Zdaję sobie z tego sprawę, że to może brzmieć źle, ale mam to swoje marzenie, które chciałbym bardzo spełnić, czyli właśnie zagrać w piłkę. Popularność oznacza możliwości i otwieranie kontaktów. I teraz mam do was prośbę. Chciałbym ustawić w tym momencie mój Instagram na prywatny, dlatego że chciałbym zebrać jak największą liczbę obserwujących i chciałbym poprosić was wszystkich, żebyście zaobserwowali mnie. Ja was po kilku dniach dodam. Na YouTubie też nie mogliśmy wrzucić tego mojego całego wypadku. Ten regulamin YouTube'a tego nie zaakceptuje, dlatego ja tam po prostu wrzucę reelsa z tym moim wypadkiem, żebyście też mogli sobie zobaczyć dokładnie, co tam mi się wydarzyło i dlaczego tak mówimy, że to jest taka poważna rzecz, a nie taka delikatna. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz i ostatni raz to powiem w najbliższym czasie. Ale good! Dziękuję.